No nie no, ludzie, dwudziesta druga godzina, on dzwoni. Dobra, ostatni telefon. No. Zobaczymy. Jak zadzwoni jeszcze raz, odbiorę, jak nie, to już go blokuję, bo już mam dosyć na dzisiaj. No zaraz zobaczymy. O matko. No dawaj, dawaj. Bo będzie blok. Dobra, dzwonię może do niego. Będzie szybciej. Ostatnie połączenie dzisiaj. Mam dosyć.
Halo?
No co tam, Krzysiek?
Daj mnie cór- córkę.
A co ty ją podrywasz, ty?
Daj mi córkę.
Podrywasz mi ją.
Nie, ja nie podrywam, ja tam chcę tylko dla ci powiedzieć.
To chwila, czekaj.
Co?
Aniela, Aniela, chodź tu.
Bo ona mówiła za dziesięć minut, żeby ja zadzwonił, to ja dzwonię.
Tak, halo, panie Krzysztofie, jestem.
No i co? Pytałaś się?
Tak, pytałam się.
To co, co tato winny?
Tato winny powiedział, że panu nie chce picia przywieźć.
Słucham?
Że picia nie chce przywieźć panu.
Nie słyszę, powtórz wyraźniej.
Tata powiedział, że pan jest niegrzeczny, ruga go i nie przywiezie dla pana picia.
Mleczko.
Nie wiem, on mówił o jakiejś wodzie.
Mleczko.
A to mleczko ma być, tak?
Tak.
A ile...
A i ma krzyżem się położyć.
Krzyżem? Poważnie?
Tak. Spytaj się taty, bo przegrał.
Ale przed panem krzyżem?
E, na podwórku wszystkimi ludźmi.
O Boże!
Tak, tak, tak. Nie mówił to?
Nie, nie mówił niczego takiego.
To zapytaj się taty.
Boże drogi. Nie, ja się wstydzę, wie pan, nie będę pytała.
No, nie. To można się zapytać się, tato, czy ty masz się łożyć krzyżem? To nie jest grzech, to tylko pytanie jest.
To ja później zapytam już, jak będą wszyscy spali, dobrze?
Nie, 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 nie. Teraz, żeby tato słysz, słyszał.
Nie, ja się wstydzę.
A czego masz się wstydzić? Dziewczynko, o krzyż? To ty, prze, prze, przepraszam, to ty katoliczka czy nie?
Tak, jestem katoliczką. Chodzę w, chuś, w chustce na głowie chodzę.
To, dla, to, to ty krzyża się wstydzisz? Bożego? Zapytać się?
Ja się wstydzę.
Bożego krzyża?
No wstydzę się, tak.
A dlaczego Bożego krzyża? A ty do kościoła chodzisz?
Tak, panie Krzysztofie, i noszę chustę na gło- chustkę na głowie. Dobrze robię, czy źle?
E, przy, co masz?
Chustkę na głowie.
E, to bardzo przyjemnie. E, I wiesz ci powiem, zapytaj się taty. Zapytaj się.
To ja później zapytam tatusia, dobrze?
Nie później, tylko teraz.
Nie, teraz ja nie będę. Proszę na mnie nie krzyczeć.
To daj mi tatę.
Już chwileczkę, bo poszedł do kuchni i zaraz, zaraz przyjdzie, już przekażę słuchawkę. Pozdrawiam pana.
Dobra, dobra. Czekam.
No co tam?
Dlaczego ty dla córki nie powiedziałeś, że masz krzyżem się łożyć?
A po co mam takie rzeczy opowiadać?
Ale żeby rodzina musi wiedzieć.
Że krzyżem mam leżeć?
Tak? I za co? I za co?
Za oranżadę, no kurwa. Będę krzyżem leżał. Za oran...
Nie. No za oranżadę, no.
No, no, już wszystkim powiem. Tak, będę leżał krzyżem. Bo pan Krzysz...
No.
Bo pan Krzysztof tak powiedział.
No i co teraz?
Jajco.
Co?
Jajco.
Dupy chcą?
Tak.
A, to weź córkę i
Nie mów tak, Krzysiek, kurwa. Chłopie, co ty pierdolisz?
wiesz córkę i, i swoją, wiesz?
No, ty weź ty.
Bo będzie, będzie i tak i tak.
Będziesz ty chyba, kurwa, niedługo.
Będzie, będzie, zobaczysz.
Chociaż kto ciebie ruszy, smroda takiego.
Przyjdzie z, z, z pizdeczką czerwoną.
Co będzie?
Tak, będzie. Ja, ja to nie żartuję. Ja nie żartuję. To będzie na, w tym tygodniu, po niedzieli.
Aha, dobrze, dobrze, czekam.
A tylko nie powiem jaki y, dzień i godzina jaka.
Nie mów, nie mów, niech to będzie niespodzianka.
No, zobaczysz.
Taki perwersik trochę, nie?
Co?
Taki perwersik trochę.
Nie słyszę.
Perwersik taki trochę, Krzysiek.
Co? Serwelki?
Tak, serdelki, no. Niech będą serdelki. Serdelki tam w reklamówce miałeś. Pewnie już...
No, no.
No, zjadłeś?
Ja i kiedy chcę, żeby było pana?
Patrz, żebyś ty nie był ruchany.
Co?
Żebyś ty nie był w***ny. Tylko kto ciebie...
Nie, ja nie, ja nie będę, bo ja chłop, a ona kobieta.
No a co, chłopa nie wolno...
No, no.
No. No, tylko kto cię ruszy?
Wiesz. Patrz, żeby, żeby ty nie był kochany i w mordy nie dany.
Ach, kurwa. O! Oj, oj, oj.
Tak. Dany w mordy dany.
Oho, oho.
Bo jak ja wywieszę ogłoszenie, to będą kurwa na, na, po tobie pojadą.
To wywieszaj, no i chuj.
Wiesz.
No wywieszaj. Czekam.
Wiesz. Bo ja mam te pismo na tylko nie.
No wywieszaj, wywieszaj.
Wiesz, i koniec. I będzie fajnie.
Coś jeszcze?
I ludzie będą czytać. Jak poczytają, powiedzą, we kurwa, bo jestem z sztumu.
Sztum.
Jedno siedziałeś?
O, o.
Na Karpackiej mieszkałeś? Na Warszawskiej, we kurwa, tam nie mieszkałeś.
Wie,
We stąd.
wiesz co, pożałowałem ciebie, zawiozłem ci tą rybę, żebyś miał czym srać, a ty tak się odwdzięczasz, no.
Tak.
Ale widzisz, ja nie jestem taki chuj jak ty, no.
Wiesz, zobaczę, zobaczę, zesrać się sam.
Żryj i sraj tam, kurwa, w co chcesz.
Tak, kurwa, zesrać się, aż będzie miło tobie.
No, niech będzie, no, no.
Wiesz, aż będzie przyjemnie.
Dobra, chcesz coś jeszcze, czy tylko będziesz pierdolił tutaj na uszy?
Na pewno, a ty kurwa, nagrywałeś, brawo, tchórz,
Słyszysz? Chcesz coś jeszcze? Czy pierdolisz tylko, tak będziesz głupoty mi tu?
tchórz, tchórz, tchórz,
Chcesz coś jeszcze?
tchórz, tchórz, tchórz. Tchórz jest specjalne?
Ty piwo dla mnie specjalne?
Wiesz, jakie piwo kupić specjalne?
Tak, specjalne, tak jak ty specjalny.
Bo ja nie, nie znam tego piwa specjalnego. Ja specjalnie w poniedziałek podjadę do Zodiaka, zajdę z kierowcą, zaprowadzi mnie, ja powiem, proszę pani, ja chciałem piwo specjalne. Jak ona mnie postawi, ja powiem, a to specjalne? Ło, powiem, specjalne piwo? Bo to dla kolegi powiem, który jest tu, przychodzi do Zodiaka i, i chla poza sklepem. Dlaczego pani jego nie przegoni? Dlaczego pozwalacie za sklepem chlać? Dlaczego? Ja z kierowniczką porozmawiam. Tak zjebie i pojadę do P S S-u na arenę Kościuszki, do pana dyrektora, do pani dyrektor, napiszę pismo, złożę, a żeby zmianę było personelu i będzie zmiana.
Jest.
Tak.
No ciebie niech wezmą, no kucharza. Ty dobrze robisz tam, kurwa. Palcówki.
A wtedy jak złapią ciebie i personel same, to powiedzą, a co pan tu robisz? Nie będą nic mówić, tylko wejdzie, zadzwoni na policję i powie, o ten pan piwo spożył, o, niedawno.
No co to pi- A co to piwa nie wolno pić?
A, a policja, a policja powie, a pani sprzedała jemu?
A ona powie tak, a to pani winna, to teraz kurwa pani za pizdę bierzem. I jego. Tak. E, do dyrektora, czy, czy do dyrektorki i dyrektorka napisze e, takie świadectwo powie przynieść?
Ty, a tak ogólnie to dobrze się czujesz?
Nie, nie ma. I nigdzie nie będzie pracowała. Tak. I dojdzie do twojej firmy i też nie będziesz pracować, ale ty nie pracujesz, wiesz.
No nie, no po co mam pracować? Ja biorę przykład z siebie.
Wiesz, przestań, że ty pracujesz już, przestań, człowieku.
Ja pracuję tak, pracuję tak, jak i ty pracujesz.
Przestań, człowieku, bo już to nie, już kurwa ohydna jest, wiesz?
No, ohydny to ty jesteś.
Ohydną jest, wiesz?
No. Coś jeszcze?
No, wio.
Włącz sobie Radio Maryja, posłuchaj lepiej.
O, Rodzia Maria?
No.
A, to ty taki święty się zrobił?
Ja mówię, ty sobie włącz.
Pan Bóg zastępów? Pełne sił niebiosa i buteleczka cała.
Tak.
A buteleczka jeb o, o glebę?
Nie.
Tak, bo buteleczki walą o glebę. Tak. Jeb o glebę, jeb o glebę. A ty mówisz, buteleczka, buteleczka kochana, czego ty mnie walisz o glebę? A buteleczka mówi tak, odpowiada tobie.
O matka.
Bo, e, Jareczko, Jareczko, a dlaczego ty mnie tak e, wyciągnąłeś? Dlaczego ty mnie wydoiłeś? Że ja jestem pusta. Weź pełną i cię znowu pierdolniemy o glebę.
No, no.
Tak. Tak.
Dobra, coś jeszcze chcesz?
To, to co? Jutro przyjedziesz czy nie?
Nie.
Nie, aha.
A, a czy no, w sumie mogę przyjechać, ale porozmawiać tylko.
Dobra. To przyjedź, porozmawiamy.
Ale bez mleczka.
Bo ja mam ten liścik ci pokażę, przeczytasz i wtedy, e, wiesz co, e, porozmawiamy, dobra?
Ale bez mleczka przyjadę.
Co?
Bez mleczka.
Nie słyszę.
Mleka nie kupię.
Mechanikę?
Mleka nie kupię.
A, mleczka.
No.
Aha, ale jedzenie przywieziesz?
Najpierw zobaczę, co ty tam masz w tej lodówce, bo tam masz pełną lodówkę.
Nie, do domu nie wejdziesz.
No to jak zobaczę?
Eee, no, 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 nie będziesz patrzeć, co ja mam.
No to...
One na werandzie jest, na werandę wejdziesz.
Ale to na werandzie. No to, to po co ja mam tam jechać?
Tak, na werandzie wejdziesz.
Po co ty mnie... Do... A to po co ty mnie zapraszasz?
A dalej nie wejdziesz.
No to, to ja nie będę jechał, no to po co ja mam jechać? Ja nie potrzebuję ciebie.
Słucham?
To nie będę jechał, ja nie muszę jechać do ciebie tam.
A co, chcesz kontrolę zrobić?
Nie, a po co mi twoja kontrola tam, kurwa? Co tam kontrolować ciebie?
Nie, bo jak wszędzie chcesz chodzić po mieszkaniu, Po mieszkaniu nagrywać, a ja sobie nie życzę tego.
A ja nie chcę nagrywać ciebie, mam w dupie, kurwa, człowieku.
Weź to, przestań, kurwa. E, many ma, e, baju, baju, ja w raju.
No.
Kurwa, przestań, kurwa, ja siądę, kurwa, przed koniec a ty jeb, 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 wszędzie będziesz latać jak ten piesek, wiesz.
Nie, nie będę, bo nie przyjadę.
Wiesz, bulldog. Jak piesek bulldog.
Nie, nie przyjadę do ciebie, to nie będę latać. Spokojnie, nie denerwuj się.
Wiesz?
Wiem.
To co, przyjedziesz czy nie?
No nie.
A dlaczego?
No bo nie będę latać jak piesek, jak ten bulldog.
A, e, chcesz e, zdjęcie porobić, tak? I dla menelów pokazać, tak?
Nie. Nie, no po co? Ja nie będę jechał.
A nie, a ty jeszcze masz zwyczaj inny. Oto dowód, to, dowód, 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 dowód. Ja się chcę zapytać, e, Menelek, czy ty jak jebiesz baby, to ty zdjęcie robisz, czy nie?
A chuj ci obchodzi.
A, chuj nie obchodzi.
No.
To chyba robisz. I masz dowody. Żeby jak ono podało elementy, to ty mówisz tak. Proszę sądu wysokiego. Oto dowód, ona sama dała się.
O,
Ona dawać się nie powinna.
o
Ona jest kurwą, ona jest taką, ona jest taką. Proszę bardzo, to jest dowód.
Chodź pomodlimy się lepiej.
Tak robisz.
Chodź pomodli...
Ja nagra, ja nagram na kanale, ale ty wykasujesz to.
No.
Na innym kanale trzeba będzie, żeby ktoś inny przyjechał. Pojedziemy w jedno miejsce, wiesz, i ja nagram film o tobie, jak ty kurwa ludzi męczysz, jak e, ludzi szydzisz, że jak kobieta e, z kobietą używasz, to nagrywasz, a później on, ono podaje elementy, a ty nie chcesz płacić elementów.
No. A ty słyszysz siebie, co ty mówisz, czy nie?
Słucham?
Ty słyszysz siebie, co ty mówisz w ogóle, czy nie?
Nie słyszę.
Czy ty słyszysz siebie, co ty pierdolisz za głupoty?
Ja czerwony?
No, czerwony też jesteś. Raczej czarny chyba. Mówię, czy ty słyszysz...
Ale co, ale, ale co czerować?
Czy słyszysz... Co skserować? Ja mówię, kurwa, czy ty słyszysz, co ty w ogóle gadasz? Jakie głupoty ty pieprzysz? Ty słyszysz siebie, czy nie?
Nie wiem co. Przyjedziesz, to porozmawiamy.
Ja nie przyjadę do ciebie.
A czemu?
No bo ty gadasz na mnie głupoty. Po co mi to potrzebne?
Nie. A ty nie gadasz na mnie głupoty?
No nie no.
No nie, no nie. Tylko menery podjeżdżają, żeby świadki byli, tak?
A niech se podjeżdżają.
Tak? Jak przyjedziesz, to i, i świadkowie jadą twoje, tak? I mówisz tak, menele, nagrywajcie.
Jedźcie tam na plac, on głośno mówi, będziecie słychać, włączcie wszystkie e, telefony i nagrywajcie. I podjeżdżajcie, zdjęcia róbcie jemu, królowi, tak?
Dobra, Krzysiek, bo ja idę spać. Chodź, pomodlimy się.
Nie, ale tak?
Nie, chodź, pomodlimy się. W imię Ojca.
Tak, tak. To dlaczego menele podjeżdżają?
No.
Dlaczego?
A nie nazywaj tak widzów Menela... Menel...
Dlaczego jak ja e, wyjdę z tobą na podróż, to nie mogę spokojnie porozmawiać? Dlaczego? Dlaczego namawiasz, namawiasz krówkę, żeby nie jechała?
Bo wiesz co, ja ci powiem dlaczego stoją i patrzą.
Co?
Ja ci powiem dlaczego stoją i patrzą. Bo to rzadki widok zobaczyć ostatniego chuja Polski.
Słucham?
<laughs> Co? Mówię, jak przechodzą pod bramką i widzą ciebie, to są bardzo zadowoleni i zdziwieni, że mogli zobaczyć ostatniego chuja Polski.
Ostatniego chuja Polski, tak?
Tak.
Aha. A ostatniego menela chuja Polski nie chcą zobaczyć? Czy widzą?
Słyszą.
A widzą, tak?
Tak.
Aha. A ty jeszcze namawiasz. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie to kurwa, chodźcie menele. Będziecie widzieć ostatniego chuja Polski, tak?
I... Tak.
Aha.
Aha.
To wiesz co, ja podjadę i nakleję i niech poczytają twoje menele, kurwa, o tobie.
Dobrze.
Bywaj.
Bywaj. Pyk. I tak się robi, patrzcie. Gdzie to jest? Kurwa, bo już mam dosyć. Gdzie to jest? Pyk. O kurwa. Nie dzwonić. Nie, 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 nie. Pyk. O Jezu. Jak to kurwa się robi? Tu. I tu jest taka funkcja, którą stosuję. O. Dość na dziś. Naprawdę. Także dobranoc wszystkim.